Hej, witam. Witam na dzisiejszej konstelacji dla pań. W miniony wtorek w Pogadusze była ta konstelacja i po niej rozdzwoniły się moje telefony. Pisaliście też do mnie, żebym zrobiła tę konstelację oddzielnie. W związku z tym dla panów była już wczoraj, czytał ją Andrzej, a dzisiaj będzie ta konstelacja dla pań. Ci, którzy przesłuchali ją we wtorek, to wiedzą, że tam jest taki moment, w którym trzeba trochę pomachać rękoma i wiedzieć, która to jest lewa, a która prawa. Tak mówię o tym trochę żartobliwie, ale to dość istotne, bo pytaliście o parę rzeczy z tym związanych, więc chciałam krótko pokazać, że tam w konstelacji jest taki moment, kiedy każę wam rękoma szukać czegoś, więc to mniej więcej o to chodzi, żeby to tak zrobić i szukając przed sobą znaleźć ten ciepły moment, a tą drugą ręką potem tak. I potem jest taki moment, kiedy proszę o złączenie dłoni. I to po prostu należy je złożyć tak jak do paciałka. I to jeżeli chodzi o tą część taką praktyczną. Natomiast przypominam, że cały czas jesteśmy w cyklu W drodze do bogactwa. A tym, którzy mnie jeszcze nie znają, to chciałam powiedzieć, że mam na imię Gabriela i że tu jest więcej informacji o mnie, ale nie będę się tu teraz rozwodzić i opowiadać, kim jestem, bo jest tutaj pierwszy filmik, czyli tak zwany wstęp do Emporio Life i tam możecie o mnie posłuchać, możecie też zajrzeć na moją stronę w w w kropka emporio life kropka com, tam też piszę o sobie. Mówię o tym od czasu do czasu, dlatego że to dość istotne. Wiedzieć, kto do nas mówi i wiedzieć, jakie ma intencje. Myślę, że jak poczytacie o mnie, to będziecie wiedzieli, że mam dobre. Jak posłuchacie tego, co tutaj publikuję, to dojdziecie do takich samych wniosków. Mam już przeszło sto filmików od setnego. Numerujemy je hashtagami, po to, żebym czasami jak mówiła cofnij się do pogaduchy, to pogaducha ma hashtag sto dwa i jak wbijesz hashtag sto dwa Emporio Life, to ci na YouTubie szybciej się to znajdzie. Natomiast po to, żeby znajdowało się jeszcze szybciej, to najlepiej zrobić subskrypcję tu pod spodem, to dla tych, którzy są tutaj pierwszy raz. I jeżeli lubisz tu wracać i mnie słuchać i uważasz, że to tobie coś daje, to bardzo proszę kliknij jeszcze dzwoneczek, bo wtedy YouTube będzie ci za każdym razem przypominał, że pojawiło się coś nowego. Także serdecznie zapraszam. Niedługo sklep z medytacjami.
A te, które tutaj są na YouTubie, wszystkie są darmowe i zawsze takie będą, a jest ich szalony wybór. Natomiast gdybyś nie wiedziała, z czego skorzystać w danej konkretnej życiowej sytuacji, to pisz. Najlepiej tu pod filmikiem. Ja odpowiem, doradzę, do czego się cofnąć, czego posłuchać. Bardzo proszę, kontaktujcie się ze mną też poprzez Facebooka Emporio Life albo na Instagramie, tudzież na TikToku, gdzie publikuję praktycznie codziennie. Krótsze materiały niż tu, ale za to częściej. Myślę, że to wszystko, co chciałam dzisiaj Wam powiedzieć i serdecznie zaprosić do tej konstelacji czy ustawienia, z którego mam nadzieję, że zrobicie sobie taki nawyk, taki rytuał i będziecie powtarzać częściej, bo naprawdę dużo Wam da. Wszystkiego dobrego. Wykorzystajcie ten czas, bo to będzie bardzo króciutka konstelacja. Powtarzajcie ją, dlatego ona jest tutaj teraz w oddzielnym materiale, żeby łatwiej ją było powtarzać. Tylko bardzo Was proszę jeszcze na koniec. Pamiętajcie o jednym, że jesteśmy w stanie osiągnąć absolutnie wszystko pod warunkiem, że ubierzemy nasze myśli i intencje w skuteczność. A żeby to było skuteczne, to potrzebne są trzy rzeczy. Najpierw myśl, potem uczucie, a na końcu wiara. I tym akcentem kończę i zapraszam na następne publikacje. A póki co do konstelacji. Wszystkiego dobrego! Dzisiaj zacznę od propozycji trzech afirmacji, takich do powtarzania w różnych momentach dnia, a potem konstelacja, o powtórzenie której prosiłyście. Te afirmacje mów głośno, gdy na przykład jesteś sama prowadząc samochód lub w duchu, gdy na przykład siedzisz w jakiejś poczekalni lub idziesz zatłoczoną ulicą. Moja ulubiona afirmacja to ta. Jestem kimś wyjątkowym. Jestem szczęśliwa, zdrowa i bogata. Odnoszę sukcesy i wszyscy mnie kochają.
Zapisz ją sobie może gdzieś, bo ma moc i jest fajna. Jestem kimś wyjątkowym. Jestem szczęśliwa, zdrowa i bogata. Odnoszę sukcesy i wszyscy mnie kochają. Mówiąc tą afirmację w duchu, idąc na przykład zatłoczoną ulicą, zobacz, jak ludzie fajnie na ciebie reagują. Naprawdę, promieniujesz wtedy fajnie i ludzie fajnie reagują. Ta wersja, którą powiedziałam przed chwilą, jest taka bardziej uniwersalna. Moja od lat brzmi tak. Jestem kimś wyjątkowym. Jestem szczęśliwa, zdrowa, szczupła, piękna i bogata. Odnoszę sukcesy i wszyscy mnie kochają. Lubię ją, powtarzam często i świat naprawdę jest przychylny. Kolejna afirmacja, krótka. Jestem wielkim bogactwem wszechświata i z niego korzystam. Powtórzę. Jestem wielkim bogactwem wszechświata i z niego korzystam. I jeszcze jedna. Bogactwo i obfitość są moim naturalnym stanem. Bogactwo i obfitość są moim naturalnym stanem. Ty oczywiście możesz ułożyć sobie dowolną afirmację, tylko zrób to proszę zgodnie ze sztuką tworzenia afirmacji i pamiętaj proszę, że afirmacja porządkuje myśli, ale sama niczego nie załatwia. Jak w pogadusze hashtag sto pięć było powiedziane, potrzebna jest myśl, potem wsparcie jej uczuciom i wiarą. Jeżeli się jeszcze z tym nie oswoiłaś, to może cofnij się proszę do tej publikacji. Bo początek to myśl, a więc afirmacje wabią do nas ze wszechświata, z przestrzeni kwantowej, bądź wysyłają do Boga, a ty tu rządzisz i wybierz, w co wierzysz, zainteresowanie dla naszych potrzeb, a ty to potem czując i wchodząc na wysokie wibracje, zaczynasz materializować, by w końcu uwierzyć i poczuć się, jakbyś to miała. To właśnie jest ta dobrze wysyłana intencja, czyli skutek, który poprzedza przyczynę. Ta intencja może też być sformułowana inaczej, ale może być też afirmacją.
Odsyłałabym Cię tu znowu do pogaduchy o intencjach. I to nawet dwie już takie mamy tu na kanale. Jak masz czas, to poczytaj, posłuchaj, bo może warto to dogłębniej przerobić. Dosyć powtórek z teorii. Przechodzimy do praktyki. I teraz zrobimy konstelację o powtórkę, której prosiłyście. Nie potrzebujesz do tego żadnych sprzętów. Usiądź wygodnie. Koniecznie z wyprostowanym kręgosłupem. Usiądź sobie jak najwygodniej, zamykając przy tym oczy. Oddychaj głęboko, spokojnie, tak jak lubisz. Pobądź chwilę ze swoim oddechem. Zastanów się, która ręka jest lewa. Siedzisz, masz wyprostowany kręgosłup, zamknięte oczy. Wiesz, która ręka jest lewa. I teraz proszę cię, siedząc wygodnie, mając zamknięte oczy, po lewej swojej stronie, przed sobą, wyczuj miejsce w przestrzeni, które czujesz, że jest związane z tobą. To najprawdopodobniej będzie gdzieś w przestrzeni przed tobą, przed sobą to wyczujesz, na takiej wpół wyciągniętej ręce, na ogół na wysokości ramienia. Testuj chwilę. Macaj w powietrzu. Znajdziesz ciepłe miejsce? Tu jestem ja. To ja. To ja jest tam, gdzie poczujesz ciepło. Znalazłeś? To jest pole energoinformacyjne ja. Zatrzymaj tam dłoń, tam, gdzie czujesz ciepło. Nadal spokojnie, głęboko oddychaj. A teraz po prawej stronie, prawą dłonią, w przestrzeni przed sobą wyszukaj ciepłe miejsce. Poczujesz takie miejsce, gdzie będzie cieplej. To punkt energoinformacyjny związany z pieniędzmi, z bogactwem. Czujesz?
A teraz weź spokojny, głęboki oddech. Poczuj wyraźnie prawą dłonią miejsce w przestrzeni przed sobą związane z polem energoinformacyjnym pieniędzy. Lewą dłonią czujesz miejsce w polu energoinformacyjnym związanym z tobą. To jesteś ty. Prawa ręka pieniądze, lewa ja. Czujesz oba punkty? Ten pod prawą pieniądze, ten pod lewą ja. Weź teraz spokojny, głęboki oddech. Wstrzymaj go na moment i na wstrzymanym oddechu złącz dłonie jak do modlitwy. Po złączeniu oddychaj normalnie i powtarzaj za mną w duchu, bądź głośno. Ja i pieniądze. A teraz ściśnij powierzchnię dłoni mocniej i powtarzaj. Ja i pieniądze to jedno. Ja i pieniądze to jedno. Ja i pieniądze to jedno. Zawsze mam pieniądze. Pieniądze zawsze idą za mną. Pieniądze zawsze się przy mnie kręcą. Zawsze jestem nimi otoczona. I to wszystko. Teraz już tylko podziękuj sobie, Wszechświatowi, Bogu, swoim duchom opiekuńczym za to, że Ciebie tutaj przyciągnęły na tą krótką konstelację, z której, mam nadzieję, zrobisz rytuał bogactwa poprzez częste powtarzanie. Kolejne rytuały podpowiem Ci w następnych pogaduchach i jak zawsze proszę, nie wierz mi na słowo. Sprawdź, jak to działa. I jeszcze jedna prośba. Nie zapominaj też o wdzięczności, bo to napędza zarówno dostatek, obfitość, jak i bogactwo. Masz tutaj pod filmikiem link Postaw mi kawę, gdzie materialnie tą wdzięczność już za dziesięć złotych możesz wyrazić, a przyczyni się to do zwielokrotniego, zwielokrotnionego działania rytuału. A teraz bardzo pięknie dziękuję za dzisiaj, z wdzięcznością za Twoją hojność, która przyczyni się do Twojego sukcesu. I niech nam się darzy. Amen.